Samochody dostawcze Mercedes-Benz. Tytani pracy. Giganci oszczędności. Mercedes-Benz Sprinter. Wzór wśród vanów. Jedyny samochód dostawczy dostępny z silnikiem wysokoprężnym, benzynowym, na gaz ziemny lub L P G. Zdobywca wielu branżowych nagród. Fleet Leader dwa tysiące jedenaście. Za wygranie jednego z największych przetargów na dostawy samochodów dla policji. Image Award dwa tysiące jedenaście. Nagroda dla najbardziej niezawodnego samochodu dostawczego. Nagroda dla najlepszego pojazdu użytkowego oraz nagroda Samochód Dostawczy roku dwa tysiące dwanaście. Mercedes-Benz Sprinter. Dynamiczny i ekonomiczny. Dostępny w różnych wariantach. Po prostu stworzony dla biznesu. Mercedes-Benz Vito. Wszechstronnie doskonały. Łączy w sobie dynamiczny silnik i niskie spalanie. Utytułowany zawodnik. Nagroda Stowarzyszenia Kupców Polskich Złoty Paragon. Przebój rynku F M C G. Flotowe Top Auto dwa tysiące jedenaście. Nagroda Image Award dwa tysiące jedenaście. Wyjątkowa nagroda Michelin za niezwykły design w kategorii samochodów dostawczych. Vito. Oszczędny i wszechstronny. Idealny w prowadzeniu. Również biznesu. Mercedes-Benz Viano. Synonim komfortu i stylu. Viano. Prawdziwa biznes klasa wśród vanów. Łączy w sobie niezwykłą wygodę i styl. Design na najwyższym poziomie. Komfort podróżowania w luksusowej kabinie. Dostępny z silnikiem wysokoprężnym lub benzynowym. Viano to także najwyższy poziom bezpieczeństwa. To dlatego podróż w przestronnej kabinie jest tak przyjemna. Odkryj Mercedesa Viano. Odkryj nowy wymiar podróży. Mercedes-Benz Citan. Prawdziwy tytan pracy. Citan. Najnowszy model w rodzinie vanów. Prawdziwy tytan pracy. Wytrzymały i dynamiczny. Został stworzony z myślą o przestrzeni miejskiej. Cechuje się łatwością załadunku i rozładunku. Dzięki temu trwa to krócej. Dostępny z różnymi oszczędnymi silnikami z technologią Blue Efficiency. Gotowy do akcji i dostępny w sprzedaży od września dwa tysiące dwunastego. Odkryj możliwości samochodów dostawczych Mercedes-Benz.